Odłogiem leży książka moja, którą piszę, już w połowie jestem zaangażowany, o pewnym warszawiaku, którego ojciec jest pochowany na Bródnie w Warszawie, jego siostra na Bródnie w Warszawie, stryjowie na Powązkach, który w tysiąc dziewięćset czternastym roku, by walczyć o Polskę, a wtedy naczelny wódz Rosji obiecał Polsce niepodległość, zgłosił się z przyjaciółmi i z bratem stryjecznym w Grójcu, w Grójcu, czyli w mieście Nadzieżdy Krupskiej, żony Lenina, bo tam się wychowała. Zgłosił się Kostek Rokossowski. Po tygodniu, a uczył się jeździć konno w majątku swojego wujka Michała pod Grodziskiem Mazowieckim, Pułapina. Po tygodniu uzyskał pierwszy order. Po dwóch latach już był pułkownikiem, po czterech latach generałem, potem był wsadzony przez Stalina do więzienia. Potem, kiedy armia radziecka, wojska niemieckie były pod Moskwą, to został zwolniony. Obronił Moskwę, zwyciężył pod Stalingradem. Von Paulus jemu wręczył swój pistolet, poddając się i swoją limuzynę, którą, z której Rokossowski był osobą bardzo skromną, więc z niej, tej limuzyny nie korzystał osobiście, natomiast wysyłał tam swoją gosposię po warzywa na rynek. I ona tą limuzyną tam, prawda, jeździła. Potem Rokossowski zwyciężył w największej bitwie czołgowej w dziejach świata na Łuku Kurskim. Potem wyzwolił całą Białoruś bardzo nietypowym atakiem. Wszyscy byli przeciw, bo wszyscy dotychczas stosowali jedno uderzenie główne, inne uderzenia mogły być tylko pozorowane. A on stwierdził, że należy zrobić dwa uderzenia główne. Stalin go pięć razy wysyłał na godzinę do sąsiedniego pokoju, żeby przemyślał, czy, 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 czy warto. A on powiedział warto, warto, warto. No i jeśli towarzysz Rokossowski mówi, że warto, to trzeba tak zrobić. I Rokossowski akcją Bagration wyzwolił Białoruś spod okupacji niemieckiej. Przez wszystkie lata, jakie Rokossowski żył, zawsze z wielką dumą mówił, że jest Polakiem. I nigdy się tej polskości nie wyparł, nawet kiedy tego od niego żądano. I nigdy nikogo nie zdradził i nie doniósł w czasie przesłuchań, tortur. Wybito mu siedem zębów, wieszano go za brwi, yy, łamano mu paznokcie, palce, yy, cierpiał tortury w latach trzydzieści siedem trzydzieści osiem, będąc na zesłaniu yy, w Republice Komi. Gdy podszedł pod Warszawę już latem czterdziestego czwartego, Chciał brać Warszawę z marszu, niestety władze bolszewickie. Przypomnę, że we władzach bolszewickich wtedy nie było czy Rosjan, czy Polaków. Był Gruzin Beria, był Gruzin Stalin i inni bolszewicy różnych narodowości. Nie będę ich wymieniał, ale byli wśród nich Polacy, wielu Polaków. Generalnym prokuratorem Związku Radzieckiego, tego, który skazywał w trzydziestym siódmym, trzydziestym ósmym na śmierć, był syn wielkiego polskiego patrioty, kuzyn wielkiego naszego kardynała, Andrzej Wyszyński. Jego ojciec January za polskość, o polskość walczył w Baku w Azerbejdżanie, bo tam mieszkał. Zrobił, a wtedy najbogatszymi ludźmi w Azerbejdżanie byli oczywiście no, Polacy. Książę Potocki, pochowany tam na samym brzegu, grób z polskim napisem. Czy Witold Zglenicki, który stworzył polskiego Nobla dla polskich studentów w Rosji. Zrobił zrzutkę i wybudował w Azerbejdżanie polski kościół. Ojciec Andrzeja Wyszyńskiego. A sam Andrzej Wyszyński był generalnym prokuratorem Związku Radzieckiego w czasie największych czystek i w czasie tak zwanej operacji polskiej. Wartością dodaną tej książki, tak jak powiedziałem Państwu, jest ten indeks nazwisk, że nie trzeba szukać w całej książce pośród siedmiuset stron jakiegoś nazwiska, tylko pani Aldona Zawadzka, redaktor yy, redagujący te, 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 to wydanie akurat książki, yy, yy, ja aż się bałem prosić ją o to zadanie, bo to jest zadanie, było to zadanie ciężkie, bo cała książka jest tak naprawdę indeksem nazwisk. Tam na każdej stronie, na niektórych stronach występuje po dwadzieścia nazwisk. Więc było to zadanie niezmiernie trudne. Ale pani Aldona, z którą poznali mnie, za co bardzo im dziękuję, moi przyjaciele, pani Rena Marciniak, wydawca Czwartego Wymiaru przez kilka dziesiątków lat, i małżonek Andrzej Kosmowski, Który no, pisze wspaniałe poezje. Byłem niedawno na jego wieczorze literackim. Dziękuję Wam, kochani, za przybycie i za Wasze włączenie się w wydanie tej książki. I widzę na sali tyle wspaniałych osób, że no, nie mogę wszystkich przywitać indywidualnie, teraz oficjalnie, bo cały ten wieczór zamiast słuchania pięknej muzyki, byście Państwo słuchali ględzolenia Świdra tylko. I, i, i mi zaraz tu uśniecie i, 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 i co z tego będzie? No ale, no ale nie mogę przywitać, tak patrząc z prawej strony na piękne kobiety, najwybitniejszy filozof y, y, współczesny Polski, to jest moje zdanie, y, pani profesor doktor habilitowany Maria Szyszkowska. Szefowa Polskiego Ruchu Pansłowiańskiego pani Barbara Krygier. Wybitny fizyk profesor Walery Wysoczański z Lwowa. Do mojej recenzji poświęcił wiele energii, dużo czasu, wiele czasu. Napisał pan profesor doktor habilitowany Włodzimierz Osadczy z Lwowa, z Katolickiego Uniwersytetu Lubelskiego. Włodku, witam Ciebie serdecznie i dziękuję za przybycie. Jest tutaj znany propagator kultury polskiej, pan Janusz Gast. Serdecznie pana witam. Jest moja kochana żona Swietłana, o której jeszcze powiem dzisiaj. Siostra Barbara, siostrzeniec Robert. I już się tam spoglądam, bo okulary mi nie pozwalają daleko sięgać. Pan, jestem bardzo miło zaskoczony, bo dostałem informację, że nie będzie mógł być, bo jutro ma spotkania wyborcze i które przełożył, jak mi dzisiaj powiedział. Członek zarządu P S L, aktualny poseł na Sejm, pan doktor Tadeusz Samborski.
Jest szefostwo partii Bezpieczna Polska. Są przedstawiciele pisma Myśl Polska. Są przedstawiciele, redaktorzy naczelni i wiceredaktorzy gazet, widzę tutaj i Przeglądu, i Fakty po mitach. Jest, są przedstawiciele różnych partii, od Konfederacji po, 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 po Lewicę. Ma przybyć, potwierdził mi pan minister zdrowia Mariusz Łapiński, to z Lewicy. Magda, a gdzie pan Gabriel Janowski jest?
Mam nadzieję, że w drodze. <laughs> Tylko się spóźni, bo miał dzisiaj też jeszcze inne spotkanie.
Wiem, wiem, jakiś tam pogrzeb miał pośród swoich bliskich. A tu tak skromnie przy słupku stoi autor jednej z najbardziej popularnych książek wydanych w Polsce powojennej, pan Jurek Zięba, Ukryte terapie, czego lekarz ci nie powie. Jurku, tam koło mojej siostry jest dla ciebie miejsce specjalnie zarezerwowane. Jest moja rodzona siostra, więc krzywdy nie zrobi, a ty jej to, że proszę nie rób, bo szwagier by się wkurzył. Ej, taka skromna rzecz, jak już kończąc te powitania, bo są tu i wybitni poeci, pan Czerpakow na przykład. Ale kto filmuje dzisiejszą imprezę? Jest naprzeciwko, przepraszam, to nie on jest naprzeciwko mnie, ja jestem naprzeciw pewnego pana, który tutaj mnie w tej chwili filmuje, bo mnie, bo akurat ja gadam. Jak będzie ktoś inny gadał, tę te osobę będzie filmował. Ten pan urodził się w mieście Warszawa we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Co wydaje mi się jest bardzo znamienne. Bardzo znamienne. Jest najwybitniejszym współczesnym reżyserem filmów dokumentalnych. Zrobił ich kilkadziesiąt. Kolumbowie, rok trzydziesty na przykład. Jest to wybitny reżyser, robił także filmy fabularne i to, że ja będę mógł podpisać się pod jakimś kanałem na YouTube, że to filmował, to robił yy, pan Krzysztof Wojciechowski. Panie Krzysztofie, proszę w stronę publiczności się ukłonić.
I Julian Maliński, wielki patriota, również filmowiec. I też się bardzo, Julianie, cieszę, że przyszedłeś i że tu jesteśmy. Jeszcze później przywitam innych gości. Jest przecież pan minister polityki socjalnej z Milanówka, przyjechał pan Krzysztof Błaszczak. Gdzieś się mi tu schował teraz. I, i, i natomiast no już wystarczy na przywitanie, już pora chyba na muzykę. A jeśli chodzi o muzykę, to chcę jeszcze trzy minutki opowiedzieć o pewnych rzeczach. O, nawet nie o tym, że najwybitniejsi kompozytorzy rosyjscy, większość z nich to byli Polacy. Igor Strawiński, Dymitr Szostakowicz, wielki polski patriota, jego dziadek był zesłany, Bolesław, za udział w powstaniu styczniowym. Strawiński szkolił wielu znanych muzyków Polaków, między innymi najbardziej znanego wiolonczelistę w historii Rosji, jedynego właściwie znanego wiolonczelistę Mścisława Rostropowicza, którego dziadek był najbliższym, Hannibal Rostropowicz, pochowany w, so, w Sochaczewie, był najbliższym przyjacielem Henryka Sienkiewicza. Eee, Daniłowicz, Niemirowicz Danczenko i Michał Glinka. Od Glinki tak właściwie wszystko się zaczęło. Mój znajomy był dziesięć jedenaście lat temu redaktorem naczelnym takiego wtedy bardzo popularnego tygodnika Uważam, że. Ja się go pozna- poznałem go na prywatnej imprezie, chyba na urodzinach pana Janusza Korwina-Mikke, który miał tu być, ale wczoraj do mnie zadzwonił, mówi: panie Mariuszu, ja się boję, teraz są wybory europejskie, czy mnie tutaj nie zapiszą do ruskich onuc jakiś i tak dalej, i tak dalej, a w dodatku nie najlepiej się czuję, no nie widzę pana Janusza. Eee, Zaczęło się od hymnu. Kiedy napisałem, rozmawiałem z panem Janem Pińskim, który był wtedy, wcześniej był redaktorem naczelnym Wiadomości w Telewizji Polskiej, a potem został redaktorem naczelnym, uważam, że. I on się interesował Rosją i mu opowiadałem takie różne historie, na przykład historię dla mnie jasną i oczywistą, no, że hymnem Rosji oficjalnym od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego roku do dwutysięcznego była pieśń Polaka Michała Glinki, Polaka z ziemi smoleńskiej, herbu Trzaska, wywodzili się spod Ostrołęki. Pieśń patriotyczna. Mówi, niemożliwe, napisz o tym artykuł. No napisałem i ten artykuł okazał się okładkowym, głównym na okładce. No to potem zacząłem dalej drążyć temat hymnów. I co się okazało? No, pierwszym ministrem spraw zagranicznych w historii Rosji był oczywiście, no, Państwo się domyślacie, Polak. Był to książę Adam Czartoryski. Jedno z jego dzieci jest dzieckiem, było dzieckiem cara, jedno z dzieci cara było jego dzieckiem. Tam takie ciekawe historie były. Natomiast w tym czasie i wcześniej w Rosji obowiązywał hymn państwowy. Tytuł Grom Pobiedy Razdawajsa. Niech rozbrzmiewa grom zwycięstwa. Pieśnią i hymnem Rosji w czasie rozbiorów Polski, drugiego i trzeciego, był polonez. Polonez, czyli taniec polski, który stał się w dziewiętnastym wieku później najbardziej popularnym tańcem na dworze carskim. Jak obejrzycie Państwo Wojna i Pokój, pierwszy taniec tej, yy, ojej, tej młodej, pięknej yy, Nataszy, tak, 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 no to tańczyła poloneza oczywiście. I kompozytorem tego poloneza był Józef Kozłowski, Polak z Warszawy, organista z kościoła y, Świętego Jana na placu y, Grzybowskim. Y, Ale gdy ja tak opowiadałem, y, to czy Polakom, czy Rosjanom, no to my Polacy tak jak już wpadaliśmy w taką dumę, aż w zbyt wielką dumę w stosunku do tego, co prezentuje sobą Rzeczpospolita dzisiaj, marna Rzeczpospolita dzisiejsza jest. To ja, żeby tak zrekompensować, powiedziałem moim znajomym, że my mamy w Polsce i śpiewamy, i ja śpiewam, i w kościele, jestem katolikiem, hymn rosyjski.
Gdy w wyniku Kongresu Wiedeńskiego Polskę, Królestwo Polskie przyznano Aleksandrowi Pierwszemu, carowi Rosji, on, i tak było aż do powstania listopadowego, nie wtrącał się w sprawy polskie. Była to unia personalna. Polska miała swój herb, swoje godło, swojego orła, polską armię, polską walutę, złote polskie. Zbieram numizmaty, stąd je posiadam. I na jego cześć w Polsce, dał Polsce konstytucję, Rosji nie dał. Polsce dał. E, I utworzył taką szkółkę w Warszawie, ona nazywa się Uniwersytet Warszawski. Bo Politechnika Warszawska to jest druga co do ważności szkoła, a mój siostrzeniec ją zakończył, potem w CERNie w Szwajcarii studiował. Politechnika Warszawska została założona dopiero przez Mikoła, cara Mikołaja drugiego, natomiast Uniwersytet Warszawski przez Aleksandra Pierwszego. I wtedy wdzięczni Polacy, zebrało się grono kompozytorów, poetów, napisali pieśń na cześć tego króla Polski, który odtworzył państwo polskie w stanie i terytorialnie, i niezależnościowo znacznie wyżej, o dziesięć poziomów wyżej, niż to zrobił wcześniej Napoleon, tworząc małe Księstwo Warszawskie. Jak widzimy te wielkie księstwo, większe Księstwo Warszawskie, to miejmy na uwadze, że Francuzi zwiali z Polski, a armia Księstwa Warszawskiego sama zdobyła terytoria na, na Austrii. I to jest na cześć cara, już za trzy minutki poproszę o śpiew, bo ja już zaczynam cienko śpiewać. Na cześć cara Aleksandra Pierwszego za to, że ustanowił konstytucję, za to, że dał Polsce niepodległość, walutę, rząd, nawet prawo w Polsce było zupełnie inne niż w Rosji. To tutaj niedaleko stąd, ze trzy kilometry na Placu Trzech Krzyży wybudowano kościół pod wezwaniem świętego Aleksandra. To na cześć Aleksandra właśnie i dlatego ten kościół ma formę cerkwi, jest okrągły. Otworzył Uniwersytet Warszawski i stworzono pieśń, hymn na jego cześć. Ja fragment postaram się teraz przeczytać.
Boże, coś Polskę.
Nie, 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 nie zaśpiewam. Rozmawiałem z panią Małgorzatą Walewską, dzisiaj nie może być. Pani Iza Trojanowska też miała być, a zadzwoniła, że ponieważ ma jutro urodziny, to nagle jej się jacyś goście zwalili, rodzina z Niemiec. Nie może, więc ja będę musiał to, ale może nie zaśpiewać, żeby nie ranić państwa uszu, a zaraz się tutaj pół sali zrobi. Ale może państwo słowa skojarzycie chociaż. Boże, coś Polskę przez tak liczne wieki otaczał blaskiem potęgi i chwały i tarczą swojej zasłaniał opieki od nieszczęść, które przywalić ją miały. Przed Twe ołtarze zanosim błaganie naszego króla. Zachowaj nam, Panie. Tyś, co ją potem, tknięty jej upadkiem, wspierał, walczącą za najświętszą sprawę i chcąc świat cały mieć jej miejsc męstwa świadkiem, wśród samych nieszczęść pomnożył jej sławę, przed Twe ołtarze zanosi błaganie naszego króla, chodziło o Aleksandra Pierwszego, zachowaj nam, Panie. Ty, coś na koniec nowymi ją cudy wskrzesił i sławne z klęsk wzajemnych w boju połączył z sobą dwa braterskie ludy pod jedno berło anioła pokoju. Refren. Dalej, wróć nowej Polsce świetność starożytną i spraw, niech pod nim szczęśliwą zostanie, niech zaprzyjaźnione dwa narody kwitną i błogosławią jego panowanie. Przed Twe oblicze zanosim błaganie naszego króla, zachowaj nam, Panie. Jest Boże coś Polskę pieśń. I teraz chciałbym poprosić mojego bardzo szanownego przyjaciela, bardzo szanownego profesora Stanisława Górkę. Tytuł profesora uzyskał od prezydenta wręczony w dwa tysiące piętnastym roku. Stasiu, bardzo Ci dziękuję, że jesteś. Jest to wybitny instruktor teatralny, teatralno-muzyczny. A czemu, to już było, powiedziałem, a czemu też go poprosiłem nie tylko ze, ze względu na tytuły, na to, że już mamy obaj po te trzydzieści lat wiek, ale tak, złożyłem życzenia. Jeden dzień później spóźniłem się, ale złożyłem. Ale też dlatego, że pan profesor wspaniale wykonuje pieśni Okudżawy.
Bułat Okudżawa urodził się i mieszkał na Arbacie. Jest znana bardzo moskiewska ulica, taka yy, dla pieszych. Ach, Arbat, mój Arbat, jedna z jego pieśni. Arbat jest mi podwójnie bliski, potrójnie. Na Arbacie urodziła się moja żona, Swietłana. Swietłanka, uśmiechnij się, pokaż się. Pokazywałaś się. Swietłana urodziła się na Arbacie. Na Arbacie również był nas, na nasze wesele w restauracji Praga. Także ten Arbat jest i teraz zamknięta na remont. I do swojej książki wybrałem taką dedykację mojej pamięci, mojej najukochańszej mamy Leokadii z domu Prokopowicz z polskich Kresów, która lata tysiąc dziewięćset czterdziesty czterdziesty szósty spędziła na zesłaniu syberyjskim. Miałem wspaniałą mamę, mieliśmy, bo tu jest moja siostra na sali. Ale motto wybrałem do tej książki takie. Motto, które chciałem pokazać, że z jednej strony jak bliskie, a z drugiej strony jak dalekie, czasem wrogie, bywają relacje między Polakami i Rosjanami. Poprosiłem pana Stanisława, żeby zaśpiewał tę piosenkę. Zaśpiewa ją potem Eugeniusz Malinowski, który jest potomkiem Polaków zesłanych na Syberię. Jest polskim Polakiem z Syberii. To motto brzmi, ta strofa, którą tu umieściłem, Bułata Okudżawy autorstwa, tłumaczenie Waldemar Dąbrowski. Na sali jest mój kolega Waldemar Dąbrowski, ale to chyba nie on tłumaczył, chociaż nie wiem, może się nie przyznał. Pospólny los Polacy nas z dawien dawna zbratał, na dole i niedole, na dobro i na zło. Gdy trębacz nad Krakowem w hejnale stromym wzlata, z nadzieją strzygę uchem i szabli szuka dłoń.
No pięknie, no pięknie. Witam Państwa bardzo serdecznie. Oczywiście zaraz tu będziemy to prostować, Mariusz, te, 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 te twoje bardzo piękne wyjaśnienie. Cytat jest piękny, wspaniały. Osiecka, jak wiemy, miała pewien związek bardzo bliski z Bułatem Okudżawą. Natomiast tak się złożyło, że ja śpiewam po rosyjsku te, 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 te pieśń, a Jewgen Malinowski po polsku, więc poprosimy cię, Jewgen, zaśpiewaj pierwszą zwrotkę, a potem ja po rosyjsku zaśpiewam. Dobry wieczór wszystkim.
Wspólny los, Agnieszko, nas z dawien dawna zbratał. Na dole i niedole, na dobro i na zło. Gdy trębacz nad Krakowem w hejnale stromym wzlata, z nadzieją strzyga uchem i szabli szuka dłoń. Gdy trębacz nad Krakowem w hejnale stromym wzlata, z nadzieją strzyga uchem i szabli szuka dłoń. Мы связаны, Agnieszka, давно одной судьбою, в прощании и в прощении, и в смехе, и в слезах. Когда трубач над Краковом возносится с трубою, хватаюсь я за саблю с надеждою в глазах. Tak ładnie wyglądamy w strzępiących się ubrankach, jak lament Jarosławny jest płacz sióstr naszych idź, gdy siedemnastoletni grający na organkach, jak zawsze wyruszamy, by się za wolność bić. Wybaczcie zaniechanie, odpuśćcie grzech milczenia, pośpieszne pożegnanie i żal spóźnionych słów. Nam czas, Agnieszko, składał.